Ale szanowni Państwo, no oczywiście jak zawsze liczymy na wielkie wyrozumiałość z Waszej strony, bo każdy z Was przyjechał pięknym autem, każdym z Was, myślę, że dla każdego z Was jest to najpiękniejsze auto i powinien dostać nagrodę, ale staraliśmy się wyłuskać takie, które w naszej ocenie rzeczywiście czymś się wyróżniały i są tu takie i motocykle, i samochody, a nawet wydaje nam się, że jest jeden traktor, chociaż nie jesteśmy do końca pewni i go też nagrodzimy. Więc szanowni Państwo, szanowni uczestnicy naszego wspaniałego zlotu, też trzeba podziękować pogodzie, że trochę nas tutaj kropiła, ale studziła tylko atmosferę, żeby było spokojniej, ale też wytrzymała. Więc y, zaczniemy od auta zlotu. I zapraszam pana Kamila Posiewkę. Jest to Chevrolet Suburban z tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego piątego roku. Szanowni Państwo, myślę, że się zgodzicie ze mną, że to był samochód z lotu z tego względu, że ten kajak z daleka żółty świeci się, no zajął co prawda miejsce na trzy maluchy, no ale drugiego takiego nie było, nie ma i ja pierwszy raz takie auto widzę. Jest to typowy amerykański samochód, który no pewnie gdzieś tam w tych sześćdziesiątych latach przemierzał drogi właśnie w Stanach Zjednoczonych. Zapraszamy właściciela pojazdu. Co prawda wiemy, że i oczywiście gratulujemy, wiemy, że to nie do końca jest właścicielem tego pojazdu, ale stąd, że się znalazł tutaj na tym placu, więc zapraszamy. Idzie pan Kamil do nas, także jest, to może już ja będę czytał, Tomek, ty wręczysz.
Ja tylko czasami może coś dopowiem.
Czasami dopowiedz, jeżeli cię tylko wpuszczę do głosu.
Także gratulacje. Statuetki robione przez G O K tu u nas w Sadownym, także gratulujemy. I prosimy o pozostanie jeszcze tutaj do zdjęcia pamiątkowego.
Tak jest, statu... statuetki ręcznie robione na to wydarzenie, także też pomysł autorski Gminnego Ośrodka Kultury. Tam pani dyrektor Ewa Piórkowska czuwała nad tym przedsięwzięciem. To, co się dzisiaj wydarzyło, wydarza się jeszcze w tej chwili. No i właśnie stąd też owoc pracy Gminnego Ośrodka Kultury. Kolejnym kategorią to jest motocykl z lotu i to też, szanowni Państwo, nie jest łatwe wybrać motocykl z lotu z tego względu, że tych motocykli jest najwięcej. Ale zawsze staramy się znaleźć właśnie tą perełeczkę i wydaje nam się, że samolotem z lotu, a można powiedzieć, że jesteśmy pewni tego, powinien zostać motocyklem, przepraszam, no i właśnie Tomek, po to jesteś, żebyś czuwał.
Motocykl.
Pan Jędras Tomasz i to jest W S K sto siedemdziesiąt pięć, ale to nie koniec oznaczenia, Sport S jeden z tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego czwartego roku. Jeżeli coś przekręciłem, wszystko jest ok, pan Tomasz potwierdza, także wyjątkowa W S K z wydechem podniesionym do góry, z tego co tutaj zachłychnąłem, zasłychnąłem, przepraszam, to jest piętnaście koni, jeden koń więcej od zwykłej sto siedemdziesiątki piątki.
Zapraszamy tu z boku oczywiście.
Także Tomek, jeszcze coś chcesz dodać?
Ja powiem tak, no bardzo ciekawy motocykl, zwłaszcza że modele W S-ki no chyba wszystkim są znane, aczkolwiek ten model może niekoniecznie, bo nie był popularny na naszych drogach z tego względu, że była to wersja no i sport, trochę droższa i szły też na eksport tego typu motocykle, także yy, ciężko jest go znaleźć, a jak już znajdzie się, to trochę kosztują niestety.
No i taki charakterystyczny lekki przód, z trochę inne zegary, także no naprawdę taki, taki motocykl, który się rzeczywiście wyróżnił. Najstarszy pojazd. Brakuje mi tutaj imienia pana, bo nie do
Yy, bo przyjechał chyba tym samochodem syn pana Janusza Borkowskiego.
pana Janusza Borkowskiego. Tak jest.
Zapraszamy.
Od samego początku pan Janusz Borkowski jest z nami, przyjeżdżał różnymi pojazdami, Citroen.
Tylko imię. Daniel Borkowski, dobrze?
Pan Daniel Borkowski odbierze nagrodę. Jest z nami dzisiaj Citroen A C cztery z tysiąc dziewięćset dwudziestego dziewiątego roku, więc szanowni państwo, to już nie jest, są żarty, to są naprawdę takie lata, że ten samochód trzeba było naprawdę szanować, gdzieś był chowany od biegu czasu i tak pięknie, wspaniale wygląda, więc gratulujemy też, poproszę brawa.
I zobaczcie Państwo, z kontuzją, ale przyjechał, także to oznacza, że do nas warto przyjeżdżać na ten zlot.
Ale z tego co wiem, to świetny tam asystent pasa ruchu siedział z boku i... A i biegi jeszcze zmieniał, tak? Także no, to automat praktycznie samochód jechał sam, jeden sześć benzyna, tak? Dobrze mówię? Benzyna, no i całe trzydzieści koni, szanowni państwo, także to jest szaleństwo. Chyba tam było nawet do osiemdziesięciu na godzinę można było się tym poruszać. Z dobrej górki, no, do Miedznej chyba tam jakieś górki się znajdą. Dobrze, więc przechodzimy do kolejnej kategorii. Jest to traktor lo-, z lotu. Tak jak powiedziałem, nie wiem, czy to jest traktor, ale tak my go oceniliśmy. To jest w pewnym sensie połączenie traktoru z W S-ką. To jest trajka sto siedemdziesiąt pięć czy sto, sto dwadzieścia pięć chyba.
Z W S. Piąty.
Jarek Góral, zapraszamy.
Nie, jak jeżeli nie ma Jarka, to... A jest Jarek.
Jest, ma przedstawiciela, syn, także no naprawdę fajna konstrukcja.
Zapraszamy. Syn.
Może dwa słowa, skąd się wzięła?
Bieszczad. Górale w Bieszczad e, pracowali nad tym, e, wozili drzewo akurat takimi pojazdami. Chciałbym jeszcze podziękować całej mojej ekipie, bo wystawiliśmy piętnaście motocykli i dwa, dwa maluchy.
Zaraz o tym powiemy, zaraz powiemy.
Chciałbym podziękować całej mojej ekipie, która się zgromadziła, pomogła nam tutaj dojechać. Mamy niedaleko, ale pomogła e, przyjechać każdym pojazdem osobiście. Także dziękuję.
Ja może dodam tylko jeszcze, że dlaczego traktor, bo zawsze mieliśmy traktory, tylko no w tym roku nie dopisały nam.
Tak.
Może pogoda wystraszyła. Generalnie do tych, co udało się dodzwonić, po prostu no nie deklarowali się, że przyjadą w tym roku. Także tutaj...
Co prawda ja myślę, że powinniśmy zacząć taki trend, bo jeszcze wszyscy, no w okolicy nawet jest bardzo dużo trzydziestek, bardzo dużo Władimirców, bardzo dużo M T Z-ów, które już są też wiekowe, bardzo dużo sześćdziesiątek. Ja myślę, że one się po prostu już nadają na ten plac i zapraszamy w przyszłym roku e, prosto z pola praktycznie można przyjechać do nas i pokazać te sześćdziesiątki, te trzydziestki, te Władimirce. Naprawdę fajne sprzęty. Myślę, że tego dymu trochę takiego typowego diesla to nam się tu więcej przyda na placu, więc zapraszamy.
Przyjeżdżajcie, przyjeżdżajcie.
Gdzie jest ten nasz... A jest Tomasz.
Nie, bo dopatrzyłem się, że nasz jeden typ podjechał, który wytypowaliśmy.
Niemożliwe.
Osa mi przemknęła gdzieś tam, tak wyprzedzając. Traktor z lotu wręczamy.
Dobrze, więc traktor z lotu wręczamy, zapraszamy tutaj do laureatów. I też, szanowni państwo, jest taka konkurencja jak kolekcjoner z lotu, to znaczy, że kolekcjoner to już można powiedzieć, że taki hurtownik, który po prostu przyjeżdża do nas i pół placu zastawia i tak to się zdarzyło, już to zresztą zostało wypowiedziane. piętnaście pojazdów do nas przyjechało z jednego miejsca, z jednego domu.
siedemnaście.
O, no przed chwilą było piętnaście, czyli dwa dojechały przed sekundą.
Plus, plus, plus dwa, piętnaście motocykli plus dwa maluchy.
A plus dwa maluchy, widzicie Państwo, więc mamy jeszcze nie do końca pełne dane. Ja jeszcze z tego, co się orientuję, to w garażu tam są po prostu jest nieskończona ilość i części, i innych pojazdów, więc gratulujemy i bardzo się cieszę, że to jest nasz lokalny kolekcjoner, jednak ten zlot po prostu w Sadownym nie jest przypadkowy. Mamy tutaj mnóstwo miłośników starej motoryzacji, to jest też dowód. Jarosław Góral, wszyscy znamy, myślę, na tym placu też jest od samego początku z nami.
Zapraszamy.
Gratulujemy, dziękujemy za to twoją pracę i niejednokrotnie kupa kasy.
Jarek, zapraszamy.
Po prostu wkładasz w to, żeby, żeby to wszystko,
Ja jeszcze dodam tylko, że te motocykle przyjechały tutaj, także
nawet traktor.
Mamy tak. Wszystko. Dziękuję. Dziękuję. Wszystko to się przyjechało na kołach. Oczywiście. Bo to nie wyrzucamy tam sobie gdzieś tam kurka wodna e, paliwa czy tam coś. Nie, broń Boże. Wszystko dojeżdża na kołach.
I też, i też staramy się, żeby odjechało na kołach, także no gratulujemy, dziękujemy za uczestnictwo.
Dziękuję.
Kolejny też taki pojazd, który chcemy zawsze wyłuskać z naszej tereny gminy Sadowne, to Mamy taką kategorię klasy gminy i też myślę, że od, też od pierwszej edycji, pamiętam, jest z nami, ale też warto mówić o tym y, motocyklu, skuterze, y, to jest W F M O S A. Nie wiem, czy jeszcze jest właściciel.
No właśnie widziałem, że odjechał.
A jest.
Jest?
Zapraszamy, także zapraszamy.
Jest, to już się przestraszyłem, bo widziałem, że
Pan Jóźwik, zapraszamy do nas. Ta osa, Marek, tak jest. Jóźwik, ta osa jest jedyna, bardzo rzadko zresztą, wiecie Państwo, że tych os już jest naprawdę bardzo, bardzo mało. No to wtedy będziemy się chwalić, będziemy się pokazywać, będziemy wybierać. No i szanowni Państwo, no już ostatnia kategoria na dzisiejszy zlot przygotowana, to jest postać zlotu i to jest postać, myślę, że nietuzinkowa. Jeżeli ktoś jeszcze, a wszyscy mało, pewnie większość z nas jeździła starą ósemką do Warszawy, przejeżdżaliśmy przez taką miejscowość jak Marki, jak jeszcze nie było obwodnicy, po prawej stronie tam zawsze, pamiętacie, ja przynajmniej wiem, przynajmniej trzy czy cztery Trabanty zawsze tam stały, Warburgi, przepraszam, pod y, plandekami, pod, y, na ulicy, na krawężniku prawie że.
Warburgi. Stało ich mnóstwo.
No i ten pan właśnie przyjechał do nas tym y, Warburgiem, jednym z egzemplarzy, co prawda z Krakowa, nie z Marek, bo rejestracja krakowska, ale no wszystko się może zdarzyć, także Marki, y, Kraków może być pod Warszawą, więc zapraszamy pana y, Różyckiego Bogdana do nas. Panie Bogdanie, a już jest z nami?
Zapraszamy, tu już idzie.
Ja muszę to dodać, panie Bogdanie, jeżeli mam nadzieję, że nie urażę, pan Marecki celebryta, tak to powiedział, przyjechał do nas Warburgiem trzy pięć trzy S. Dobrze mówię? Ile tych Warburgów pan posiada?
No trochę mamy, bo mam tych starych tysiącek jeszcze i mam kombi i dwie przejściówki. Z tych starszych robił mam sześć sztuk, a tych to mam dwadzieścia, może dwie sztuki.
No to zapraszam z całym kompletem za rok i wtedy będziemy wiedzieli, kto zdobędzie tytuł kolekcjonera zlotu. Także gratuluję, dziękujemy za przybycie, statuetka jest dla pana.
Także statuetkę. Ja tylko może jeszcze tutaj dodam, bo może nie wszyscy Państwo wiedzą, ale pan Bogdan, o ile dobrze mówię, tylko nie wiem, czy to był ten Wartburg, czy inny, tym Wartburgiem pojechał do Niemiec, zgadza się?
Był godziny, to był Kraków, Festiwal Filmów Dokumentalnych, tytuł filmu Najbrzydszy samochód świata. Pierwsze miejsce w Telekonik. Po, po filmie jest temat dnia. I, I teraz będzie startować cztery filmy do głównej nagrody. Czekam na Oscara europejskiego.
No i na to liczymy, tego życzymy, brawo!
Super, także pan Bogdan odważył się tym maluchem, tym Wartburgiem pojechać do Niemiec. I film oczywiście ja oglądałem, bo był prezentowany w telewizji, tylko nie pamiętam tytułu właśnie, ale oglądałem i wiem. Nawet pan chyba chciał się zamieniać, nie, nie chciał pan się zamieniać na takiego ładnego, odnowionego Wartburga z właścicielem jakiegoś niemieckiego. <laughs> Dokładnie.
Tomek, ale ty troszeczkę przesadzasz z tym, że się odważył. Przecież te wszystkie inne pojazdy jeździły bez odwagi, tylko się po prostu wsiadało i jechało. Co prawda do tego malucha była potrzebna rajstopy w razie pasek pękł. Co prawda był potrzebny kijek, jak rozrusznik się tam, linka się zerwała, bo ja też to pamiętam. Także bez przesady z tą odwagą. Po prostu ta motoryzacja była fantastyczna, piękna i dało się nią jeździć.
Tu generalnie chodziło o stan <laughs> wizualny samochodu.
Tak jest.
Także wielkie brawa dla pana Bogdana za tą pasję przede wszystkim.
Jeszcze raz brawa oczywiście. Jak najdłużej, żeby ta pasja była z panem i zdrowie i służyło, i żeby pan mógł się poruszać tymi autami bezpiecznie, szczególnie po yy, naszych drogach. Oczywiście ja bym poprosił jeszcze raz brawa dla wszystkich uczestników. Yy, a no właśnie, kartki nie przerzuciłem, przepraszam. Ha. Mamy jeszcze, szanowni państwo, dwa wyróżnienia, tak jest. No i Tomasz, i tu właśnie jesteś po to potrzebny, żeby czasami i wójta przywołać do porządku. Mamy tutaj z nami też dwa fajne pojazdy. Chcieliśmy uhonorować w pewnym sensie. Tutaj już padło to imię, nazwisko, ale też i ten pojazd i to wielki film, który, serial, który przez lata oglądaliśmy wszyscy. To był serial zero siedem Zgłoś się. Pamiętamy właśnie naszego porucznika Borewicza i no w tym roku też się składa, że niestety zmarł. Odszedł od nas, więc ja bym poprosił teraz ku pamięci panu, pana Bogusława Cieślaka minutę ciszy, uczcimy tą pamięć. Bardzo dziękuję. To myślę, że niezapomniana rola przecież w serialu, ale przede wszystkim też niesamowitą rolę odegrał właśnie Polonez tysiąc pięćset, który jest dzisiaj również z nami, chociaż nie jedyny egzemplarz, ale ten jest naprawdę wyjątkowy, piękny, w pięknym kolorze. Ja bym się odważę, powiem, że pomarańcz, ale jeżeli to jest, nie wiem, jakiś orange, czy specjalnie coś się nazywało, nie ma pojęcia, ale poproszę tutaj do nas pana Piotra Sudaka, Polonez tysiąc pięćset z tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego dziewiątego roku.
Zapraszamy i gratulujemy pojazdu.
Gratulujemy pięknego pojazdu, wyróżnienie. Jeżeli dwa słowa o tym fajnym aucie.
Mało jeździ, <laughs> ale jeździ, nic się nie psuje. Fajny samochód, fajny serial. I tyle.
No i świetnie się nadaje do przemytu jakichś rzeczy, bo przy, przy silniku jest tam masa miejsca, można wkładać naprawdę przez granicę, na pewno się y, można różne rzeczy przewieźć. <laughs> Szanowni Państwo, kolejne wyróżnienie, pan Kowalski Mariusz. I to jest też fantastyczna historia polskiej motoryzacji. Warszawa M dwadzieścia z tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego ósmego roku. Ta piękna garbuska po lewej stronie, co tam stoi. Nie wiem, czy nas pan Mariusz słyszy.
Zapraszamy.
Zapraszamy, panie Mariuszu. zero siedem zgłoś się.
A, tutaj jest pan.
A jest, jest.
Właśnie myślę, że nie jedna osoba też podziwiała ten pojazd dzisiaj, na dzisiejszym zlocie, pięknie odrestaurowany, w środku skóra. Jak, jak się tym jeździ, pan powie?
Bardzo dobrze.
Domyślamy się, że świetnie, ale więcej szczegółów. Przyspieszenie, jakieś tam dosetki, osiągi, hamowania, no.
Hamowania nie ma, do setki dociągnie. Silnik jest na razie na dotarciu.
Silnik na dotarciu właśnie, bo kiedyś jeszcze było coś takiego jak docieranie silników, bo teraz chyba już nie ma, prawda? Jeszcze jest? Ale tylko na hamowniach pewnie w fabryce. Dobrze, bardzo serdecznie gratulujemy, dziękujemy, że jest pan z nami, pamiątkowe wyróżnienie i zapraszamy oczywiście, żeby Retro Moto Show ósmej edycji również nie odbyło się bez pana i oczywiście bez wszystkich uczestników. Cóż, Tomek, dodać na koniec?
No może na drugi rok musimy popracować trochę nad ustawianiem aut na tym placu, żeby jakoś, nie wiem, taktykę, żeby nie było takiego chaosu przy... No w tej chwili to mniej więcej tak jest, ale żeby po prostu czy w jednym kierunku je kierować, żeby łatwiej było jechać do parady, bo dzisiaj jak obserwowałem wyjazd do tej parady, no to był trochę problem i musimy nad tym popracować zdecydowanie. No i konkurs dla dzieci.
No tak, te pytania trochę zdecydowanie wyższej półki musimy pomyśleć.
Dokładnie. Ale ja powiem tak, no myli się ten, co nic nie robi, ale jak się coś robi, to zawsze lepiej coś robić z błędem niż nic.
Nie wiem, Tomek, ale mi to nawet jak się pomyliliśmy, to mi to sprawiło niesamowitą przyjemność, także myślę, że i Państwu, także bardzo serdecznie dziękujemy za dzisiejszą obecność. Nie śpieszcie się do domu, jedźcie powoli, a jeżeli chcecie tutaj zostać jeszcze z nami, to postójcie, porozmawiajcie, pocieszcie się tym e, widokiem i swoich e, sąsiadów, i swoich aut, pokażcie nam jeszcze je przez chwilę. Bardzo serdecznie dziękuję. E, Miłych, sympatycznych powrotów do domu. Wszystkiego dobrego i zapraszamy na ósmą edycję Retro Moto Show w Sadownym za rok.
Oczywiście informacja będzie na stronach Sadownego, Infosadowne, także warto śledzić, a do tych, co mamy kontakt, to też będziemy informować.
Może jeszcze zapraszamy laureatów wszystkich tutaj do zdjęcia, żebyśmy tak, nie wiem, czy przy autach może gdzieś.
Tak, tak, do zdjęcia.
Panowie, wejdźcie troszeczkę tutaj, może tutaj koło tej kaczki. Ja zapraszam do kaczki, bo kaczka była, jest ładnym, kolorowym autem. Zapraszam tutaj obok. Wstajmy wszyscy.
No i pokażcie statuetki do góry.
Statuetki, które po prostu nie da się kupić za żadne pieniądze, szanowni państwo. To są oryginalne, jedyne, e, drogocenne, bezcenne, można powiedzieć.
To też właśnie patrzymy, że, że nie, no.
Diamentem na dole.
No ale widzę, jest radość olbrzymia jest wśród laureatów też odnośnie tych e, statuetek.
Super.
No i tu stanęliście na pudle, no wszyscy na pierwszym miejscu. Gratulujemy.
Ale ja powiem tak, dodam tylko, że y, słowa nie dotrzymaliście, bo miało być dwadzieścia.
Kto tak powiedział?
Za rok trzydzieści.
Kto tak powiedział?
To za karę. I dwadzieścia kilka Wartburgów.
dwadzieścia cztery jest teraz motocykl.